Siema wszystkim, z tej strony Crazy, jadymy z kolejnym materiałem. Ergo Sum to nowy egzotyczny miecz, jaki można zdobyć w dodatku Ostateczny Kształt. Jest to oczywiście nagroda za ukończenie serii zadań. Zapraszam na poradnik, jak go zdobyć. Pierwsze co musicie zrobić, to ukończyć kampanię. Wtedy wracacie na wieżę do ducha i ma on dla was zadanie składające się z 9 kroków. Także wychodzimy z menu ducha i najpierw słuchamy komunikatu, a następnie uruchamiamy misję, która pojawiła się niedaleko. Po wylądowaniu kierujecie się za znacznikiem, aż dojdziecie do pokoju z rycerzem i runą roju na ścianie. Po zabiciu rycerza opuszcza on miecz, którym będziecie musieli wykonywać mechanikę tej misji. Po chwili pojawi się akolita, a wy trzymacie blok, by odbijać jego pociski w taki sposób, by trafić nimi w runę na przejściu. Proste. Po wyjściu na zewnątrz czekają kolejne runy do zbijania w taki sam sposób. Po prawej stronie mamy Shriekera i próżniowe runy, po lewej stronie mamy rycerze i ogniste runy, a na platformie w tle czekają wiedźmy i prądowe runy. Zbijacie sobie wszystko na spokojnie razem z przeciwnikami i po aktywacji ostatniej runy przeciwnicy znikają i pojawia się kolejny znacznik, za którym podążamy dalej. Tutaj robimy dokładnie to samo, co pokój wcześniej, tylko najpierw musimy ściągnąć osłony chroniące runy. A więc podnosimy sobie miecz po zabitym rycerzu i teraz za pomocą ciężkiego ataku zbijamy zielone światełka wiszące nad zamkniętymi runami. W ten sposób otwieramy wszystkie runy i teraz je zasilamy. Najpierw aktywujemy prądową runę i zabijamy wiedźmy. Później pojawi się Shrieker od próżniowej runy, aktywujemy ją, a Shriekera pozbywamy i na końcu mamy oczywiście runę solarną. Zasilamy runę, zabijamy przeciwników i zgniatamy ducha, by poznać trasę dalej. Po chwili dochodzimy do tego miejsca, gdzie są 3 runy i posągi roju. Zaatakują was przeciwnicy i sama Savathun, która nie jest wrażliwa na wasze obrażenia. Także tym razem sobie podbiegamy do posągów roju. Do każdego jest przypisany ładunek z innym elementem. Podnosicie taki ładunek i rzucacie w odpowiednią runę. Po aktywacji 3 run tarcza Savathun znika, a my ją bijemy. Po zjechaniu jej życia do odpowiedniego momentu wraca jej osłona i przenosi się do innego miejsca. My podążamy za nią i tak samo jak wcześniej. Najpierw mieczem musimy odblokować posągi, później z posągów zabieramy sobie ładunki i rzucamy nimi w odpowiednie runy. Po aktywacji 6 run tarcza Savathun znika, a my kończymy to, co zaczęliśmy. Jak zbijemy kolejny pasek życia, to Savathun znika, misja się kończy, a was przeniesie na wieżę w Travelerze, gdzie musimy pogadać z Mika 10. Podchodzimy do tego komputerka, odbieramy zadanie i teraz za znacznikiem idziemy do Cade'a. Odbieramy od niego kolejne zadanie i wracamy do naszego ducha przy ognisku. Mika i Cayde dają zadania na inne egzotyki, a my zostajemy przy zadaniu na miecz. Od naszego ducha odbieramy dwa zadania, których ukończenie jest wymagane do popchania questa na miecz do przodu. Ja zaczynałem od Lost in Light, więc otwieramy mapkę, ustawiacie znacznik i wio.
Trasa Was zaprowadzi do skrzyni z ulepszeniem podklasy pryzmatycznej, a zaraz obok niej pojawi się misja. Uruchamiamy ją i na początku przechodzimy przez portal, by spotkać się z Mitraxem. Po dialogach i zabiciu przeciwników aktywujemy maszynę na jednej ze ścian, przechodzimy na drugą stronę i zabijamy wszystko, co się nawinie pod lufę. Po oczyszczeniu lokacji pojawi się kolejny znacznik, gdzie trzeba wypuścić ducha, by pobawił się w hakera, a wy sobie tam mordujecie atakujące was jednostki. Jak system zostanie załadowany w 100%, to znowu podążacie za znacznikiem, aż dojdziemy do jaskini z barierą. Po chwili cel zostaje nadpisany i znowu za znacznikiem jedziemy do innej lokacji, gdzie musimy niszczyć generatory. Tutaj poza walką musimy zabić odpowiednich przeciwników, którzy wyplują z siebie ładunki jak w Gambit. Po podniesieniu 5 ładunków udajemy się z nimi na wskazaną przez znacznik płytę, zasilamy płytę i znowu zabijamy wszystko. Zbieramy kolejne okruchy, tym razem ciemne, i z nimi wracamy zasilić płytę z pierwszej lokacji. Po tej czynności gra odsyła Was z powrotem pod jaskinię, która wcześniej była zamknięta, by pokonać bossa Folenów. Tu standardowo robimy sobie piw-paw i boss zakłada tarczę po otrzymaniu jakiejś tam ilości obrażeń. Więc znowu lokalizujemy przeciwników od okruchów, zabijamy ich, podnosimy okruchy i wracamy sobie z nimi do odpowiednich płyt. Boss ściąga osłonę, a my wracamy do bicia. Teraz jak zjedziemy bossa do oznaczenia, to zniknie on, a po dialogach misja zostaje zakończona i musimy wrócić do jaskini otworzyć skrzynię. Nie robicie nic, tylko czekacie na odliczanie do końca, bo gra sama was do tej jaskini przeniesie. Na miejscu otwieramy sobie skrzynię i niedaleko pojawia się druga część misji, którą oczywiście uruchamiamy. Teraz trafiamy na Europę i podążamy sobie trasą, aż trafimy w to miejsce. Czyścimy cały plac z przeciwników i po tej czynności można aktywować maszynkę niedaleko. Jak to zrobicie, to pojawi się wybuchowy szank, którego mamy wysadzić, by otworzyć przejście. Jak widzicie, mojego strażnika nawet tak prosta czynność przerosła, więc musiałem przywołać drugą jednostkę do wysadzenia drzwi. Nowo otwartym przejściem idziemy za znacznikiem, aż traficie tutaj. Trzeba zabić przeciwników z osłonami, by iść dalej. A robimy to za pomocą serwitorów. Pojawią się one na mapie i po zabiciu puszczają ładunki, które wrzucamy do oznaczonych maszyn na arenie. Po wrzuceniu ładunku pojawiają się znowu wybuchowe szanki, które powinny wysadzić dupę przeciwnikowi z osłoną. Mówię powinny, bo u mnie zdarzało się tak, że szanki wybuchały, a przeciwnika tam nie było. Czynność powtarzamy, aż pokonamy trzech przeciwników z osłonami, a następnie wyczyścimy resztę pomieszczenia z folenów. Dalej, kolejny znacznik i znowu maszynka z wybuchowym szankiem. Tym razem po przywołaniu małego trzeba go osłaniać przed przeciwnikami, aż nie dojdzie do końca swojej trasy. Także szank sobie leci, a wy go tam bronicie przed wrogim ostrzałem. Jak doleci pod drzwi, to wysadzamy go i idziemy dalej przed siebie.
W kolejnych pokojach będzie Was czekała jeszcze jedna walka z osłoniętymi przeciwnikami, a później jeszcze jedna eskorta wybuchowego. Ja tu tego nie będę pokazywał, bo szkoda na takie coś czasu. Tak czy siak traficie w końcu do ostatniego pomieszczenia, gdzie walczymy z bossem. I tu podobnie jak wcześniej. Walczymy z przeciwnikami i bijemy bossa. Boss po utracie 1/3 paska zakłada osłonę, a my znowu zbieramy ładunki, by mu ją ściągnąć. Także przeciwnicy, serwitory po ładunki i depozyt w maszynie na środku. Maszynka po dwóch ładunkach przywołuje wybuchowe, które ściągają część osłony. Czynność powtarzamy do skutku. Bicie bossa, ściąganie tarcz, bicie bossa i tak dalej. Pod koniec paska życia boss zakłada osłonę, wymiana zdań i misja jest ukończona. Nie wychodzimy z misji, znowu nas przeniesie do jaskini, w której otwieramy skrzynię. Pierwsza część zadania ukończona. Teraz część druga. Ustawiamy znacznik na questa i lecimy w wyznaczone przez grę miejsce, by sobie znowu odebrać skrzynię z ulepszeniem podklasy i niedaleko skrzyni pojawia się kolejna misja, którą oczywiście odpalamy. Po wylądowaniu kierujemy się cały czas za znacznikiem, aż trafimy do pokoju wypełnionego kombinatem. Zabijamy wszystko, co stoi nam na drodze, a następnie udajemy się za zakręt, gdzie jest schowany psionek w bańce. Wchodzimy do bańki i sprzedajemy chłopu klapsa. Po tej czynności przejście się otwiera, a my teraz idziemy za znacznikiem do kolejnej lokacji z generatorami, które należy zniszczyć. Jak będziecie bić mobki, to po chwili na mapie pojawi się oznaczony przeciwnik, który po pokonaniu upuszcza nadajnik. Z tym nadajnikiem udajemy się pod jeden z dwóch generatorów i wchodzimy w interakcję odpowiednim przyciskiem. Czynność powtarzamy na drugim generatorze, a później pojawia się kolejny znacznik, za którym podążamy. W kolejnym pomieszczeniu najpierw zabijamy psiony w bańkach, by uzyskać dostęp do generatorów, a następnie, tak jak wcześniej, zabijamy typów od anten, żeby je umieścić na generatorach. Po rozwaleniu generatorów platformy, po których przed chwilą skakaliśmy, znikają, a na arenie pojawia się boss. Wasze zadanie? Posłać chłopa do piachu. Tu oczywiście bez zmian i jak przeciwnik będzie odpowiednio obity, to zakłada osłonę i wzywa posiłki. Także musicie się uporać z całą bandą jednostek, które dopiero co pojawiły się na arenie, żeby boss stracił osłonę, a jak już to zrobicie, to wracacie do bicia bossa. Jak typ padnie, to misja jest zakończona, a was przenosi z powrotem do jaskini. Znowu to samo, odbieramy nagrodę ze skrzyni i udajemy się pod flagę, by uruchomić kolejną misję. Teraz lądujemy w zimowych klimatach i dostajemy debuffa Biting Cold przez panującą pogodę. Jak licznik dojdzie do zera, to giniecie, więc musicie się poruszać pomiędzy ogniskami, by sobie licznik resetować.
Podążając przed siebie trafiacie na arenę z przeciwnikami i robicie dokładnie to samo co poprzednio. Zabijamy psiony, które blokują dostęp do generatorów, a w następnej kolejności szukamy oznaczonych na mapie przeciwników. Tym razem nie będą oni upuszczać anten, tylko ładunki wybuchowe, którymi rzucamy w generatory. Zero filozofii. Psiony, by otworzyć generatory, oznaczone moby, by zdobywać bomby i rzucanie w generatory. Pamiętajcie oczywiście o kasowaniu licznika debuffa, żeby was nie zabiło zimno. Po oczyszczeniu pierwszej lokacji czeka was kolejna, gdzie robicie to samo, aż w końcu traficie na polanę z czołgiem kombinatu do zniszczenia. Mechanika jest tu taka sama, więc wiecie, co macie robić. Psiony, generatory, niszczenie czołgu. Czynność powtarzamy do skutku, aż w końcu maszyna kombinatu zostanie przez was zniszczona. Koniec misji, gra po odliczaniu was przenosi do jaskini po skrzynię i teraz z mapy wracamy sobie na główny plac wieży, lokację początkową. Przy drzewku odpalamy kolejną misję, która polega na podejściu pod posąg, by odebrać nagrodę w postaci miecza Ergo Sum. Wszystko, proszę Państwa, gratuluję zdobycia nowej zabawki. Po ukończeniu questa miecz można dalej zdobywać z losową egzotyczną cechą oraz na innym elemencie. Kolejne miecze możecie zdobywać za resetowanie Pathfindera z Bladego Serca lub może wypaść jako potencjalna nagroda za ukończenie ostatniego poziomu Overthrow. Co do samego questa, jeszcze jedna uwaga. Jak będziecie musieli wyjść z gry lub jak gra sama uzna i was wyrzuci, to wszystkie cztery misje są dostępne do uruchomienia na wieży po lewej i prawej stronie głównego placu. Wszystko. Jak materiał się podobał, to poproszę o łapkę, zapraszam do komentarzy i na kanał po inne filmy. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!